TVN emituje kolejne odcinki 14 edycji teleturnieju Milionerzy. W 687 odcinku gry Hubert Urbański zadał uczestnikowi teleturnieju pytanie warte 40 tysięcy złotych. Czy gracz poradził sobie i wygrał? Urodziła się w tym samym roku co Elżbieta II, a zmarła 60 lat przed nią. Uczestnik potrzebował dwa kół ratunkowych. Ostatecznie obstawił odpowiedź C. Czy słusznie? 10 pytań za 500 zł z milionerów. Szybki kwiz dla prawdziwych bystrzaków. Rówieśniczką królowej Elżbiety II była Marilyn Monroe. Obie panie urodziły się w 1926 roku. Zatem prawidłowa była odpowiedź C. Uczestnik wygrał 40 tysięcy złotych i mógł grać dalej. 19 września 2022 po raz piąty w historii tego programu padła główna wygrana. Zawodnik musiał odpowiedzieć na pytanie o kompozytora popularnego w Azji utworu Modlitwa Dziewicy. Szczęśliwym zwycięzcą został Tomasz Orzechowski, który uwielbia kwizy i od lat bierze udział w teleturniejach. Dotychczas w Milionerach główna wygrana padła 5 razy. 1 000 000 złotych w polskiej wersji programu wygrali Krzysztof Wójcik, który swoje pytanie za milion usłyszał w 2010 roku oraz Maria Romanek, która dołączyła do niego w 2018 roku. Kolejna była Katarzyna Kant, Wysocka z Gdańska. We wrześniu ubiegłego roku czwartym milionerem został Jacek Iwaszko, który odpowiadając na pytanie, kiedy rozpoczęło się drugie tysiąclecie, wygrał 1 000 000 złotych. Poprawna odpowiedź brzmiała: 1 stycznia 1001 roku. Zobacz też, Milionerzy. Jeśli mama jest 4 razy starsza od córki i 8 lat młodsza od męża, to milionerzy. U Mickiewicza w Dziadach idą w równych abcugach. Czyli jak milionerzy. Agrykola to imię żeńskie czy męskie? Milionerzy. Biały krzyż rycerzy maltańskich jest podobny do herbu Wejherowa czy Malty.